Witam sympatyków magazynu sportowego i zapraszam na dzisiejszy program, który poprowadzi Sławomir Niemiec. W obecnym czasie zima tylko w kalendarzu, ale nie przeszkadza to w organizowaniu imprez w sportach halowych, przez co mamy okazję uczestniczyć i kibicować piłkarzom ręcznym, koszykarzom i siatkarzom. Nie brakuje też turniejów w halowej piłce nożnej. O turniejowych zmaganiach, ale nie tylko, będziemy mówić w dzisiejszym magazynie. W minionym tygodniu jedną z ważniejszych imprez, która odbyła się w hali Ośrodka Sportu i Rekreacji, były Mistrzostwa Województwa w licealiadzie halowej piłki nożnej. Wzięło w niej udział 6 drużyn, zwycięzców rozgrywek rejonowych. Pierwsze miejsce i tytuł mistrza województwa w licealiadzie halowej piłki nożnej zdobyli uczniowie zespołu szkół budowlanych i ogólnokształcących, których do rozgrywek przygotowywał nauczyciel Ireneusz Zarczuk. Zwycięzcy w finale pokonali drużynę z Białej Podlaskiej 1-0. Gratulujemy mistrzom, a Państwa zapraszamy do hali Ośrodka Sportu i Rekreacji, aby w skrócie zobaczyć, jak walczyli piłkarze w meczu finałowym.
Zanim doszło do finału, drużyny walczyły w grupach. Już wtedy trzeba było grać uważnie i skutecznie, jeśli chciało się awansować do dalszych gier. Szczęśliwcami, którzy doszli do spotkania finałowego, były zespoły z Biłgoraja i Białej Podlaskiej. O trzecie miejsce zagrali uczniowie z Włodawy i Lublina. Wygrał Lublin. Czy to miejsce zadowoliło nauczyciela, który przygotował piłkarzy do rozgrywek?
Tak, oczywiście. Tutaj czy trzecie miejsce, czy to jest pierwsze, liczy się dobra zabawa. Ważne, że wracamy do domu bez kontuzji, bo chłopcy grają w klubach i tutaj się skupiamy. Natomiast rywalizacja sportowa w szkole to powinna być zabawa. Tak?
Jak wiemy, na tym poziomie spotkań umiejętności zdobyte w szkole na lekcji wychowania fizycznego nie zawsze wystarczą. Jak jest w przypadku drużyny z Lublina? Gdzie i kiedy doskonalą grę w piłkę nożną?
Wszyscy chłopcy u nas w szkole są w licealnym ośrodku piłkarskim. Jest to jeden z nielicznych ośrodków w Polsce, także są szkoleni również w ramach wychowania fizycznego, ale poza tym wszyscy grają w klubach i na dość wysokim poziomie, także szkolimy zarówno w szkole, jak i w klubach.
Aby znaleźć się w finale wojewódzkim, wszystkie drużyny musiały przejść regulaminowe eliminacje, wygrać w mieście, powiecie i rejonie. Nic dziwnego, że poziom każdego spotkania można ocenić jako dobry, a chwilami nawet bardzo dobry. W meczu finałowym każda zdobyta bramka mogła okazać się na wagę złotego medalu i okazała. Dosyć szybko zdobyli ją uczniowie zespołu szkół budowlanych i ogólnokształcących. Przeciwnicy z Białej Podlaskiej nie marnowali czasu. Dążyli do wyrównania i zdobycia bramki, skutkiem czego nie brakowało ostrej rywalizacji. Mnożyły się faule, pojawiła się nawet czerwona kartka.
Im bliżej końca spotkania, tym więcej emocji zarówno na boisku, jak i na trybunie. Drużyna budowlanki broniła prowadzenia, choć wiedziała też o tym, że może je utracić w ostatniej minucie, a nawet sekundzie. Przeciwnicy też pamiętali, że tylko zdobycie dwóch bramek może dać im zwycięstwo. Remis był na korzyść gospodarzy, mieli więcej wcześniej zdobytych bramek. Gdy wreszcie zabrzmiał upragniony dla ZSBiO ostatni gwizdek sędziego, nie pozostało nic innego, jak tylko cieszyć się ze zdobytego tytułu mistrza województwa. To pierwszy taki tytuł w dziejach tej szkoły zdobyty przez uczniów w grach zespołowych. Ciekawe, czy drugie miejsce to sukces, a może porażka.
No, na pewno sukces. Cieszymy się z tego i jeszcze raz gratulujemy gospodarzom.
Gdzie ta drużyna zdobywa umiejętności związane z piłką nożną?
Większość z nich to trenuje w bialskich klubach, część poza zupełnie klubem, czyli tylko w szkole, ale generalnie wszyscy spotykamy się w szkole, mamy bardzo skromną bazę, ale staramy się na tyle, ile to jest możliwe, próbować grać, trenować. No, chyba z niezłym skutkiem. Jesteśmy szczęśliwi, pomimo że było tak blisko tego najwyższego sukcesu, ale jesteśmy szczęśliwi.
Jak się okazało, oba zespoły były zadowolone ze zdobytych miejsc. Ale więcej powodów do radości mieli uczniowie ZSBiO, którzy odebrali okazały puchar i złote medale. Medale srebrne i puchar uczniowie z Białej Podlaskiej, a medale brązowe uczniowie z Lublina. Ostatnio powodów do radości na większą skalę nie miał Ireneusz Zarczuk, nauczyciel szkoły i trener Łady w jednej osobie. Sporo emocji towarzyszy w trakcie spotkania. A jakie są po tym niecodziennym sukcesie?
Powiem szczerze, że <clears throat> ciężko przywyknąć do emocji tego typu, bo nie zawsze gra się w finale, <laughs> powiem szczerze. No, ja jeżeli chodzi o sport szkolny, to w takim ścisłym finale graliśmy po raz drugi, a po raz pierwszy w historii szkoły udało nam się zwyciężyć.
Na pewno długo jeszcze zwycięzcy tego spotkania będą wspominać chwilę radości. I nic dziwnego, taki sukces nieczęsto się zdarza.
Pozostajemy jeszcze przy piłce nożnej. Zakończył się kolejny halowy turniej edycji 2015. W minioną niedzielę 22 lutego w hali Ośrodka Sportu i Rekreacji w Biłgoraju walczyli młodzi piłkarze z rocznika 2003 o puchar dyrektora Ośrodka Sportu i Rekreacji.
Tak jak w poprzednich turniejach organizowanych przez Ośrodek Sportu i Rekreacji, tak i w tym dla rocznika 2003 chętnych do udziału nie brakowało. Do Biłgoraja młodzi chłopcy przyjechali m.in. z Lublina, Zamościa, Stalowej Woli, Lubaczowa. W zawodach wzięło udział 10 drużyn, byli też piłkarze Osir Biłgoraj. Gospodarze doszli do ćwierćfinału i tam przegrali z Orlikiem Harasiuki 2-3. Trener Artur Piskorski, który prowadzi zespół, wspomniał, że każde tego typu spotkanie z przeciwnikiem daje określone doświadczenie i powinno zaprocentować w przyszłości, jak również zmobilizować młodych piłkarzy do zwiększonego wysiłku na treningu. Trzeba też dodać, że wszystkie drużyny były dobrze przygotowane do rozgrywek. Pierwsze miejsce zajęła drużyna Gaudium Zamość, która w finale pokonała Most Lubaczów 2-0.
Trzecie miejsce zajęła Stal Stalowa Wola, wygrała w walce o to miejsce z Orlikiem Harasiuki 3-1. Na zakończenie turniejowych zmagań najlepsze drużyny i zawodnicy otrzymali puchary i upominki. Najlepszym zawodnikiem uznany został Karol Lis z Zamościa, królem strzelców Miłosz Wojciechowski ze Stali Stalowa Wola, a najlepszym bramkarzem Michał Trywiecki z Lubaczowa. Z zaplanowanych na ten sezon turniejów OSIR ma do przeprowadzenia jeszcze jeden dla orlików młodszych i starszych, który odbędzie się 1 marca.
Jeszcze jedna informacja dotycząca piłki nożnej, która powinna zainteresować sympatyków Łady 1945. Posłuchajmy, co o przygotowaniach tej drużyny do wiosennego sezonu mówi szkoleniowiec Ireneusz Zarczuk.
Mamy jeszcze miesiąc czasu, miesiąc przygotowań. Pierwsze spotkanie rozgrywamy w Łukowie pod koniec marca, 22, 23. Trudno mi powiedzieć jeszcze, jaka to będzie data. Na wyjeździe oczywiście. No, na razie przygotowania idą pełną parą, mamy 3 gry kontrolne za sobą. Sprawdzamy, jak to w takim okresie, ciężko pracujemy, plus sprawdzamy zawodników naszych na różnych pozycjach, troszeczkę też mamy przyjezdnych. No, z jednej strony bardzo boleję ja osobiście i wszyscy w klubie, że nie mamy możliwości rozegrania spotkania w Biłgoraju. No, nasze boiska są w opłakanym stanie, w związku z tym no niestety musimy korzystać z obiektów ze sztuczną nawierzchnią i nie możemy pokazać się kibicom.
A gdzie będą rozgrywane mecze jako gospodarz?
No dotychczas graliśmy na boisku w Soli. No próbujemy znaleźć jakiś inny wariant zastępczy, ale niestety na razie jakoś bardzo ciężko nam idzie w tym kierunku. Nie wszystkie drużyny są zainteresowane wynajmem tegoż boiska, także no istnieje też jakieś prawdopodobieństwo, że możemy grać dalej w Soli.
1 marca, to jest w niedzielę, w Biłgorajskim Centrum Kultury, burmistrz miasta Biłgoraj podsumuje rok 2014 w kulturze i sporcie. Wyróżni i nagrodzi za działalność sportową sportowców, trenerów i działaczy. Początek przewidziany jest na godzinę 17. Wstęp na tą imprezę jest wolny, zatem zapraszamy wszystkich zainteresowanych. W roku ubiegłym odbyła się podobna impreza. Przypomnijmy teraz Państwu, kto wtedy został wyróżniony.
Podsumowanie roku 2013 w sporcie i kulturze odbyło się w Biłgorajskim Centrum Kultury. Na tę niecodzienną uroczystość przybyli zaproszeni przez burmistrza miasta nie tylko sportowcy, trenerzy i działacze, ale też inne osoby, sympatycy sportu i kultury. Po powitaniu przez burmistrza miasta wszystkich obecnych i złożeniu gratulacji, przystąpiono do najważniejszej części tego spotkania – wręczenia nagród i wyróżnień.
Imprezę prowadziła Gabriela Figura z Biłgorajskiej Telewizji Kablowej, a nagrody i wyróżnienia wręczał burmistrz miasta Janusz Rosłan w asyście przewodniczącego Rady Miasta Mariana Klechy. Wyróżnieni działacze to Zdzisław Żołopa, Ludowy Klub Sportowy Znicz, prezes i wieloletni działacz w klubie, organizator wielu imprez sportowych o randze międzynarodowej, zaangażowany w pozyskiwanie np. sprzętu specjalistycznego do siłowni. Henryk Borsuk, Biłgorajski Klub Sportowy Szóstka, czynny działacz społeczny klubu, od lat organizuje szkolenia i programy, uczestniczy w treningach, pracuje jako wolontariusz. Krzysztof Dzido, Międzyszkolny Klub Sportowy, czynny działacz sportowy, organizator wielu imprez, popularyzator piłki ręcznej. Tadeusz Tujaka, Automobil Klub Biłgorajski, czynny działacz społeczny zaangażowany w organizację turniejów BRD, zlotów motocyklowych, rajdów samochodowych i innych. Zenon Łuj, Automobil Klub Biłgorajski, czynny działacz społeczny zaangażowany w organizację turniejów samochodowych Rally Sprint, zlotów motocyklowych, rajdów i innych. Krzysztof Bury, Uczniowski Klub Sportowy Energetyk, czynny działacz społeczny zaangażowany w działalność klubu i organizację zawodów, sędzia sportowy, popularyzator sportu kartingowego. Andrzej Surmacz, UKS Energetyk, czynny działacz społeczny zaangażowany w działalność klubu i organizację zawodów, sędzia sportowy, opiekun sekcji kartingowej dbający o podnoszenie poziomu sportowego zawodników.
Szanowne Panie, Szanowni Panowie, chciałem w imieniu już tych pierwszych wyróżnionych bardzo serdecznie podziękować i myślę, że Panie Burmistrzu, znaleźliśmy formułę taką, która nie tylko raz dowartościuje sportowców, ale będzie ich dwukrotnie dowartościowała. Myślę, że to jest ta formuła, za którą trzeba trzymać. Trzymajmy tak dalej. Niech się pobawią i niech zabłyśnie wielką kulturą. Dziękuję, Panie Burmistrzu.
Wyróżnienia odebrali trenerzy Mieczysław Jamroz, Ludowy Klub Sportowy Znicz, szkoleniowiec lekkiej atletyki. Jego zawodnicy osiągają wysokie lokaty i są zaliczani do czołówki krajowej. Uzyskiwali medale w Mistrzostwach Polski, reprezentowali kraj w Mistrzostwach Europy. Henryk Wybranowski, LKS Znicz, podnoszenie ciężarów. Jego zawodnicy osiągają wysokie lokaty i są zaliczani do czołówki krajowej. Uzyskiwali medale w Mistrzostwach Polski, reprezentowali kraj w Mistrzostwach Europy i świata. Andrzej Strzałka, Ludowy Klub Sportowy Znicz. Szkoleniowiec podnoszenia ciężarów. Jego zawodnicy uzyskiwali medale w Mistrzostwach Polski, Ogólnopolskich Olimpiadach Młodzieży i Mistrzostwach LZS. Ryszard Sawa, Młodzieżowy Klub Sportowy Basket, szkoleniowiec trzecioligowej drużyny koszykówki. Jego zawodnicy brali udział w rozgrywkach o drugą ligę. Ireneusz Zarczuk, Łada 1945 Biłgoraj. Trener piłki nożnej, doświadczony trener Łady 1945 z ogromną wiedzą szkoleniową, uzyskał awans do czwartej Ligi Lubelskiej. Zbigniew Różański, Biłgorajski Klub Sportowy Szóstka. Trener drugiej klasy piłki siatkowej. Doprowadził drużynę do czwartego miejsca w półfinale Mistrzostw Polski Kadetek i Juniorek. Uzyskał Mistrzostwo Wojewódzkiej Ligi Juniorek. Za nieobecnych na podsumowaniu wyróżnionych z klubu Szóstka nagrody odbierała małżonka trenera. Najlepsi sportowcy juniorzy to Paweł Solak, Ludowy Klub Sportowy Znicz, podnoszenie ciężarów. Brązowy medalista Mistrzostw Polski LZS, 11. miejsce w Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży, 5. miejsce w rankingu Polski do lat 17.
Natalia Nowacka, Ludowy Klub Sportowy Znicz, podnoszenie ciężarów. Trzecie miejsce w Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży. Katarzyna Rak, Ludowy Klub Sportowy Znicz, podnoszenie ciężarów. Trzecie miejsce w Mistrzostwach Polski LZS do lat 15. Mateusz Lekan, Biłgorajski Klub Karate Tradycyjnego. Duże osiągnięcia sportowe w NBU, drugie miejsce w Mistrzostwach Europy i pierwsze miejsce w kata drużynowym w Mistrzostwach Europy, drugie miejsce w kata indywidualnym w Mistrzostwach Polski. Adrian Misiarz, Rekreacyjno-Wypoczynkowy Klub Sportowy Sparta. Trzecie miejsce w Mistrzostwach Polski Juniorów na 100 metrów w stylu klasycznym oraz czwarte miejsce na 50 metrów i piąte na 100 metrów w Mistrzostwach Polski. Wielokrotny mistrz województwa. Wyróżnienia burmistrza otrzymały również Marzena Karpińska, LKS Znicz, piąte miejsce w Mistrzostwach Świata w podnoszeniu ciężarów w 2013 roku. Za zawodniczkę wyróżnienie odebrał trener Henryk Wybranowski i Magdalena Różańska, BKS Szóstka. Wraz z drużyną zajęła czwarte miejsce w półfinale Mistrzostw Polski Kadetek i Juniorek, Mistrzostwo Województwa Lubelskiego w tych kategoriach. Wyróżnienia i nagrody pieniężne otrzymali najlepsi sportowcy w roku 2013. Krzysztof Bulak, Ludowy Klub Sportowy Znicz, podnoszenie ciężarów. Srebrny medalista w Mistrzostwach Polski Juniorów, złoty medalista Mistrzostw Polski LZS. Paweł Maciocha, Międzyszkolny Klub Sportowy. Wyróżniający się i czołowy zawodnik, kapitan zespołu trzecioligowej drużyny MKS. Zawodnik przyczynił się do zajęcia przez MKS trzeciego miejsca w lidze. Dawid Konopka, Łada 1945. Jeden z podstawowych zawodników w drużynie juniorów o dużym talencie. Gra również w drużynie seniorskiej. Sylwia Opszyńska, Biłgorajski Klub Sportowy Szóstka. Bardzo dobra zawodniczka, wraz z drużyną zajęła czwarte miejsce w półfinale Mistrzostw Polski Kadetek i Juniorek, Mistrzostwo Województwa Lubelskiego w wyżej wymienionych kategoriach. Sebastian Skrzypek, Łada 1945. Jeden z podstawowych zawodników w drużynie seniorów. Uniwersalny gracz, strzelec wielu bramek. Łukasz Krawiec, Młodzieżowy Klub Sportowy Basket. Podstawowy zawodnik drużyny seniorskiej, najlepszy strzelec, kapitan drużyny. Agata Fus, Ludowy Klub Sportowy Znicz. Duże osiągnięcia sportowe w podnoszeniu ciężarów. Siódme miejsce w Mistrzostwach Europy, złoty medal w Mistrzostwach Polski LZS, członek kadry narodowej. Wojciech Kobel, Ludowy Klub Sportowy Znicz, lekka atletyka. Osiągnięcia sportowe w skoku w dal, srebrny medal Mistrzostw Polski LZS oraz szóste miejsce w Mistrzostwach Polski w skoku w dal. Marta Droździel, Ludowy Klub Sportowy Znicz, podnoszenie ciężarów. Trzecie miejsce Mistrzostw Europy Juniorek, złota medalistka w Mistrzostwach Polski Juniorek, piąte miejsce Mistrzostw Polski Seniorek. Weronika Pyzik, Ludowy Klub Sportowy Znicz, lekka atletyka. Liczne osiągnięcia sportowe. Mistrzyni Polski w biegach przełajowych i mistrzyni Polski juniorów na 3000 metrów. Piąte miejsce w przełajowych Mistrzostwach Europy, członek kadry narodowej. Po wręczeniu nagród odbył się pokaz karateków przygotowany przez Daniela Iwanka, mistrza świata w tej dyscyplinie. Kto został wyróżniony i nagrodzony za pracę w kulturze, dowiedzą się Państwo oglądając najbliższe wieści biłgorajskie. A my posłuchajmy jeszcze, jakie plany mają nasi najlepsi sportowcy.
Ciekawe, czy Weronika spodziewała się, że zostanie sportowcem roku 2013.
Nie mogę powiedzieć, że się nie spodziewałam, bo zawsze na to liczyłam i do tego dążę i o tym marzę, więc wiem, że marzenia się spełniają. Ale i tak jestem bardzo zaskoczona, że zostałam wyróżniona na pierwszym miejscu, bo to była dla mnie naprawdę kompletna niespodzianka.
Co ma w planach prywatnych i sportowych Wojtek, skoczek w dal?
Sportowe to najbliższe to Mistrzostwa Polski właśnie w czerwcu, a później no nie wiem, zobaczymy, a prywatnie studia, matura pierwsza, a potem jak może jakieś studia.
Jak przyjął nagrodę sportowiec z piątego miejsca, najlepszy koszykarz basketu Łukasz Krawiec?
No, ciężka praca, cieszę się, że zostałem wyróżniony, doceniony przez tutaj pana burmistrza. Co tu więcej powiedzieć, cieszę się z tego wyróżnienia.
Osoby wyróżnione były zadowolone z podwójnych uroczystości. Posłuchajmy, co na temat tych imprez powiedział prezes Łady 1945 Biłgoraj.
W tym roku mamy pierwszy raz taką odsłonę plebiscytów i podsumowań. No, podzielona tak na dwie części. Pierwsza to była taka bardziej symboliczne wyróżnienie sportowców, osób wspomagających ten sport i połączone powiedzmy z całonocną zabawą, taką bardziej integracją. Druga część, właśnie tak jak dzisiaj, to było podsumowanie sportowe oraz kulturalne roku osób, działaczy, trenerów. Tutaj jest bardziej uroczyste, bardziej kameralne oraz trzeba powiedzieć, nagrody są dużo bardziej wartościowsze.
Z podsumowania roku 2013 w sporcie i kulturze, które odbyło się w Biłgorajskim Centrum Kultury, powinien być zadowolony burmistrz miasta. Czy był?
Mnie trudno powiedzieć, bo ta uroczystość była dla sportowców, ta uroczystość była dla działaczy kultury. Jeżeli oni są dzisiaj zadowoleni po tej uroczystości, to jest to również radość i moja. No i przeciwnie, jeżeli wyszli z pewnym niedosytem, no to również daje to do myślenia, co powinniśmy zrobić, żeby wszyscy byli zadowoleni. Aczkolwiek wiemy, że jest to rzeczą niemożliwą, tak aby wszyscy mieli tę satysfakcję, że ich praca została dostrzeżona. Zawsze tych środków w budżecie jest za mało i nie można docenić, uhonorować wszystkich. Mnie się wydaje, że najważniejszą rzeczą jest to, że pewne osoby zostały dostrzeżone, a nie to, jaką nagrodę w jakiej wysokości otrzymały. Osobiście, jeżeli ktoś potrafi docenić moją pracę, no jest to rzeczą przyjemną, jeżeli usłyszy się dobre słowo. Aczkolwiek nie po to pracujemy, żeby ktoś nas oklaskiwał.
Ciekawi jesteśmy, kto zostanie wyróżniony za 2014 rok w sporcie. O tym dowiemy się 1 marca, a w naszym magazynie powiemy za tydzień. I to już wszystko w dzisiejszym programie. Do zobaczenia.